No, widzę, że linoleum gryzie tam, gryzie. Będę musiała to chyba jakoś zabezpieczyć listwą metalową jakąś. Muszę zobaczyć w pracy. Ona już pojadła trochę zielonego. Trawę, tam siano ma, ale ona tak niekoniecznie lubi jeść siano. I pan. On jest wiecznie głodny, nie? Wiecznie jesteś głodny. Ten jest bardziej taka przytulaneczka. Jedz, jedz. Sianko muszę dołożyć. Trochę krzywo widzę, przewierciłam paśnik, ale to... Ale.